Cześć, witam Was na kanale Psychologia na wynos. Ja nazywam się Patryk Wójcik, jestem psychologiem, a dziś chciałbym Wam opowiedzieć o bardzo ważnym moim zdaniem temacie. Jak znaleźć w sobie siłę, aby odejść od narcyza? Jeżeli jesteś w takim związku, jeżeli ktoś z Twoich bliskich jest w takim związku właśnie ze sobą, ze skłonnościami do narcyzmu, no to myślę, że warto obejrzeć to wideo i wiedzieć, na jakie sygnały ostrzegawcze zwracać uwagę, no i co tak naprawdę wiąże się z takim związkiem, jak znaleźć w sobie tą siłę, aby z tego związku się wydostać, żeby wydostać się z tej pułapki, którym jest związek z narcyzem. Jednak zacznijmy tutaj od kilku kluczowych pytań do refleksji. Zastanów się, dlaczego związek z narcyzem może być pasmem nieszczęść. Dlaczego tkwimy w takim związku, który nas wyniszcza, mimo tego, że widzimy, że cierpimy emocjonalnie, jednak nadal jesteśmy z tą osobą? Dlaczego nie dostrzegamy tego, co inni dostrzegają, co dla innych jest oczywiste? Dlaczego tak trudno jest nam przejrzeć na oczy? Dlaczego jesteśmy tak mocno zmanipulowani i tak mocno wsiąkliśmy w ten związek z narcyzem, że nie potrafimy dostrzec tego, co inni bardzo łatwo wychwytują? Wszystko zależy od tego, jak mocno jesteśmy zaangażowani, jak mo- na jakim etapie już tego związku jesteśmy i jak mocno poddaliśmy się tym manipulacjom, które, w których narcyz- narcyzi są mistrzami. Życie z narcyzem jest, nie jest usłane różami. Jest naprawdę nieszczęśliwe, trudne emocjonalnie. I jeżeli byłaś lub jesteś w takim związku, to na pewno wiesz, jak bardzo narcyz potrafi ranić. Wiesz, że narcyz zna cię na tyle dobrze, że potrafi wbić ci szpilkę w to miejsce, w które najbardziej boli. Narcyz jest manipulatorem, który potrafi zmienić życie drugiej osoby w prawdziwy koszmar. Zastanówmy się, jak działa narcyz. Przede wszystkim narcyz spróbuje uzależnić cię od siebie. Podkopie twoją pewność siebie i wmówi ci, że jest tylko jedna prawda. Prawda, którą on zna. Czyli po- będzie pokazywał ci życie, że to on wie, jak żyć we właściwy sposób, jak kierować tym życiem, żebyś ty była szczęśliwa, żeby on był szczęśliwy, żeby to wasze wspólne życie jakoś wyglądało, tylko to będzie jego prawda. Ty zupełnie nie będziesz miała w tym nic do powiedzenia. Jeżeli będziesz się z nim zgadzać, to wszystko będzie dobrze. I często tak właśnie na początku związku jest, że zgadzacie się w wielu kwestiach, jednak później to on ciągle będzie starał się przepchnąć ciebie na tą swoją stronę, pokazać ci jedną prawdę i to będzie ta jedna prawda, którą tylko on zna i tylko on może ci ją pokazać.
Narcyz nigdy nie zapyta cię o zdanie w jakiejś ważnej sprawie. Sam podejmie decyzję, a później będzie ci wręcz wmawiał, że tą decyzję podjął dla waszego dobra, że tak naprawdę musisz być dla niego wdzięczna za to, że podjął właśnie taką decyzję. Narcyz zawsze stawia swoje ja ponad wasze my, czyli jego potrzeby są zawsze ważniejsze niż wasze wspólne plany, potrzeby, marzenia i tak dalej. Tak naprawdę w waszym związku będzie realizowała się tylko jedna osoba, czyli właśnie narcyz. Potrzeby narcyza będą realizowane, a twoje potrzeby, jeżeli będą zgodne z jego potrzebami i dopasujesz się do tego, to oczywiście możesz je zaspokoić, ale tylko przy okazji. A jeżeli będziesz chciała zaspokoić te potrzeby w inny sposób i będziesz miała inne potrzeby niż on, no to niestety tych potrzeb nie zaspokoisz, ponieważ jego ja zawsze będzie silniejsze od twoich potrzeb i od waszych wspólnych potrzeb. Narcyz i jego zachowanie to przede wszystkim to, że on uwielbia być w centrum uwagi, lubi dramaty, intrygi, czuje się jak ryba w wodzie wtedy, kiedy knuje, kiedy, kiedy coś się dzieje wokół niego. Narcyz ma takie specyficzne potrzeby związane z tym, że lubi, jak ludzie zachowują się dokładnie tak, jak on to zaplanował. Lubi się bawić w taki teatrzyk marionetek, że um, niczym ludzie chodzą jak po sznurku według jego zaplanowanych kwestii i z tego jest później bardzo zadowolony, ponieważ czuje się takim panem życia, panem sytuacji i w tym się dobrze odnajduje, ponieważ um, każdy narcyz od lat ćwiczy swoją manipulację, już od um, lat y, nastoletnich wie, jak wpływać na innych i bardzo dobrze się w tym odnajduje, dlatego taka zabawa w teatrzyk marionetek jest dla niego czymś bardzo przyjemnym, czymś, z czego nie potrafi zrezygnować. Co jednak w sytuacji, jeżeli pokochałaś narcyza? Czy wmawiasz sobie, że on się dla ciebie zmieni? Myślisz, że jeżeli tylko wystarczająco mocno się postarasz, to on cię pokocha? Możliwe, że odcinasz się wręcz od osób, które mówią ci inaczej, które próbują pokazać ci, jak ten związek wygląda naprawdę. Czasami jest też tak, że to narcyz, to on próbuje cię odciąć od bliskich i próbuje sprawić, że będziesz tylko dostępna dla niego, że będziesz odcięta całkowicie od wszystkich innych osób, które znasz, tylko po to, żeby ciebie od siebie uzależnić. Często właśnie powodem tego, że nie odchodzimy od narcyza w związku, jest to, że wszystkie mosty spaliliśmy za sobą i po prostu nie mamy do kogo wrócić, nie mamy do kogo udać się po pomoc, ponieważ został nam tylko on. To właśnie on do tego doprowadził, że chciał, żebyśmy odcięli się od całego innego świata, żebyśmy poza nim nie widzieli nic więcej.
Możliwe, że narcyz nigdy cię nie pokocha i musisz być tego świadoma, ponieważ on nie potrafi kochać cię w takim stopniu, jak kocha samego siebie, jak kocha swoje podejście do życia. Narcyz tak mocno skupia się na sobie i na swoich potrzebach, że możliwe, że nie starczy mu sił, motywacji, chęci do tego, aby zwrócić uwagę na ciebie i twoje potrzeby. Narcyz przede wszystkim realizuje swoje potrzeby i realizacja twoich potrzeb, tak jak mówiłem ci wcześniej, może odbywać się tylko przy okazji. Nigdy nie przebijesz się przez to, że będziesz na tyle ważna dla narcyza, żeby w jakiś sposób zwrócił na ciebie uwagę i na twoje potrzeby. Po prostu on może nie potrafi cię pokochać bez względu na to, co zrobisz i nie możesz się obwiniać o to, że nie jesteś w stanie uzyskać jego miłości. Czy chcesz naprawdę całe życie czekać na jego miłość? Czy chcesz czekać na to, że on w końcu się zmieni, cię pokocha? Możliwe, że wmawiasz sobie wręcz, że jeszcze nie zasłużyłaś na jego miłość, oddanie i ciągle czekasz, ciągle się starasz, ciągle próbujesz zrobić coś inaczej, jednak to nie działa, bo narcyz i tak skupi się ostatecznie na sobie, on będzie podejmował kluczowe decyzje w waszej relacji, w waszym związku, no i a twoje życie będzie zepchnięte na drugi plan, na drugie tory i nie będziesz dla niego tak ważna. Jeżeli chcesz odejść od narcyza, to musisz się tutaj zmierzyć z kilkoma trudnymi kwestiami. Możliwe, że on nie będzie wcale chciał cię puścić z tego związku. Możliwe, że jemu jest dobrze, jeżeli jesteś blisko niego i on może tobą manipulować, bo takie życie jest dla niego wygodne. Jak znaleźć więc w sobie tą siłę, aby odejść od narcyza? Czy w ogóle wyobrażasz sobie życie bez niego? Bo jeżeli cały czas tkwisz w przekonaniu, że musisz się postarać jeszcze mocniej, jeszcze bardziej, aby zasłużyć na jego miłość, no to możliwe, że nie masz jeszcze tej gotowości w sobie, żeby odejść od narcyza i raczej musisz popracować nad tym, żeby wyobrazić sobie to życie właśnie bez niego, a dopiero później zebrać się na to, żeby od niego odejść. Musisz też się zmierzyć z tą sytuacją, jeżeli on nie będzie chciał cię puścić, to jak masz znaleźć w sobie siłę, jak masz znaleźć pomoc zewnętrzną, kogoś, kto pomoże ci z tego związku się wydostać. I jeżeli chodzi o to, czego najbardziej się boją osoby, które tkwią w związku z narcyzem i chcą z tego związku się wydostać, to jest kilka takich kwestii. Przede wszystkim chodzi tutaj o to, że takie osoby mają poczucie, że nie dadzą sobie rady finansowo. Często te osoby są wręcz uzależnione finansowo od narcyza. Czują się same bezradne i jest to po części jego zasługa, bo on odebrał im pewność siebie. On odebrał pewność siebie takiej osobie, i pokazał jej wręcz, że bez niego nic nie znaczy. Czyli mamy tutaj pierwszą obawę związaną z finansami, drugą obawę związaną z ogólną pewnością siebie i z tym, że czujemy, że bez narcyza nic nie znaczymy. To on przejął kontrolę nad twoim całym życiem i teraz zastanawiasz się, czy dasz sobie radę wziąć na siebie ponownie tą całą odpowiedzialność. Wiem, że wiele osób, mimo tego, że tkwią w tak toksycznej relacji, tak wyniszczającej relacji, to z drugiej strony cenią sobie to, że to ta druga osoba przejmuje całkowitą kontrolę nad ich życiem. To jest po prostu pewien, pewne, pewnego rodzaju wygoda, kiedy zrzucamy całą odpowiedzialność na drugą osobę i to ona steruje naszym życiem. My nie musimy ponosić za to odpowiedzialności. Jednak tutaj w tej relacji z narcyzem takie oddanie siebie tej drugiej osobie jest wyniszczające, ponieważ ta druga osoba tak naprawdę nie chce dla nas dobrze. Jeżeli ta osoba chciałaby dla nas dobrze, to byłaby zupełnie inna sytuacja. W przypadku narcyza on chce dobrze tylko dla siebie. Jeżeli boisz się odejść od narcyza, możliwe, że jesteś w takiej sytuacji, że on odciął cię od bliskich osób, od bliskich relacji, a ty nie wiesz, jak zbudować te relacje na, na nowo. Nie wiesz, jak te spalone mosty ponownie odbudować i po prostu zwrócić się do kogoś o pomoc. Wręcz możesz się wstydzić tego, że odcięłaś się od osób, które chciały wyciągnąć do ciebie pomocną dłoń, ty ich nie słuchałaś, bo byłaś zaślepiona emocjami, miłością, namiętnością, która się pojawiła w związku właśnie z tą osobą, a jednak teraz musisz przyznać, że osoby z twojego otoczenia miały rację i teraz potrzebujesz ich pomocy. Co może ci pozostać po takim związku z narcyzem? Przede wszystkim brak pewności siebie. On odebrał ci twoją tożsamość. Nie wiesz już tak naprawdę, kim jesteś, bo w tym momencie sama siebie definiujesz przez pryzmat tego, że jesteś jego partnerką. Chodzi tutaj o to, że masz wręcz poczucie, które on ci zasiał w głowie, że bez niego nic nie znaczysz. To on podejmował do tej pory wszystkie kluczowe decyzje, to on sterował waszym życiem, to on był głową tego całego związku i dokładnie wiedział, w jaką stronę chce ten związek rozwijać. Ty straciłaś tę pewność siebie. On ci wielokrotnie pokazywał, że jesteś dużo słabsza i dużo mniej wiesz o świecie, ponieważ tak jak wspominałem ci wcześniej, to on zna jedyną prawdę na temat świata i jego powinnaś słuchać. Więc na pewno po takim związku stracisz tą pewność siebie, stracisz kawałek swojej tożsamości, który prawdopodobnie będzie ci trudno odbudować, jeżeli się nie zajmiesz tym od razu. Możliwe, że po związku z narcyzem będziesz odczuwała ten przewlekły stres, który wpłynie na twoją kondycję zdrowia psychicznego, fizycznego. Po prostu będzie ci trudno odbudować zarówno tą sferę psychiczną, jak i fizyczną. Możesz wręcz popaść w jakieś choroby tutaj właśnie z powodu tego przewlekłego stresu i będziesz też ciągle oglądała się za siebie.
Czy to jest taka sytuacja, gdzie narcyz zasiał w nas tak wiele lęku, że ciągle myślimy, że nawet jak się wydostaniemy z tego związku, to że jednak e, nadal ten narcyz może powrócić do naszego życia i nadal wszystko będzie takie samo jak kiedyś. No i pojawia się jeszcze jeden problem, czy kiedykolwiek będziesz potrafiła zaufać drugiej osobie? Czy po tak głębokich i trudnych do zagojenia emocjonalnych bliznach będziesz potrafiła kiedykolwiek jeszcze ponownie zaufać? Niesiesz za sobą ogromny bagaż doświadczeń właśnie po takim związku z narcyzem, no i będziesz musiała mocno popracować nad tym, żeby odbudować po pierwsze zaufanie do samej siebie, bo z tego zaufania do siebie wynika również twoja pewność siebie, ale będziesz musiała ponownie nauczyć się ufać innym osobom, bo jeżeli tego nie zrobisz, każdy twój kolejny związek będzie niepełny, nie będzie głęboki i będzie też w pewien sposób powielał twoje błędy z przeszłości, więc nie możesz się bać zmierzyć ze swoim bagażem doświadczeń i też musisz być świadoma swoich blizn emocjonalnych, które zostają ci po takim trudnym i bardzo przykrym często związku z narcyzem, który często trwa bardzo długo i właśnie dlatego jest aż tak wyniszczający. Co ci zostanie jeszcze po związku z narcyzem? No to jest taka sytuacja, że dopiero osoby, kiedy odchodzą od narcyza, dopiero kiedy już nie są uwikłani w tą relację, to dopiero wtedy zaczynają dostrzegać swój błąd. Dopiero wtedy zadajesz sobie pytanie, jak mogłam być z kimś takim, jak mogłam pod jednym dachem żyć z osobą, która w tak okropny sposób mnie traktowała, tak bardzo mnie wyniszczała psychicznie, fizycznie, tak mną manipulowała. Dopiero wtedy masz do siebie ogromną, ogromny żal i złość, jak mogłaś się sama dać w taki sposób zmanipulować, co też wpływa na twoją pewność siebie i na zaufanie do samej siebie. Bo jeżeli zaczynasz dostrzegać, że byłaś tak mocno zmanipulowana, że żyłaś z kimś takim, kto cię wyniszczał, no to jak możesz ufać sobie, jak możesz wierzyć, że ponownie nie wpadniesz w taki związek? Więc tu jest bardzo mocna rola, żeby odbudować to zaufanie do samej siebie i powiedzieć sobie, uświadomić sobie, że dużo się nauczyłaś z tego związku i już takich błędów nie popełnisz. Dodatkowo osoby, które wyjdą z związku z narcyzem, często się zastanawiają, jak to się stało, że tak długo nie widziały jego prawdziwego oblicza. Jak to się stało, że osoby z ich otoczenia mówiły im coś o tej osobie, o tym narcyzie, a jednak te osoby, które były w związku z narcyzem, ich nie słuchały. No i właśnie to jest ta kolejna przykra sytuacja, która obniża twoje poczucie wartości, obniża twoje zaufanie do siebie, więc to są kwestie, o których musisz pamiętać i o które musisz się zatroszczyć, właśnie odbudowując samą siebie po takiej trudnej i toksycznej relacji z narcyzem.
Czemu tkwisz w takim toksycznym związku? Narcyz charakteryzuje się tym, że ma pewien schemat takich swoich zachowań, pewien wachlarz, z którego korzysta i który często mu się sprawdza. W związkach toksycznych z narcyzami mamy do czynienia z takimi wielokrotnymi powrotami i rozstaniami i powrotami. On zawsze, narcyz potrafi zawsze znaleźć jakiś sposób, aby ponownie pojawić się w twoim życiu. On to potrafi tak wszystko ustawić, żebyś ponownie albo poczuła, że go potrzebujesz, albo mm, zrobić jakąś intrygę, w której zupełnie przypadkiem wejdzie do twojego związku ponownie i cała ta trudna sytuacja zacznie się ponownie, ponieważ stare rany zostaną rozdrapane, ponieważ wrócą do ciebie emocje. On potrafi grać na twoich uczuciach i emocjach i zawsze przypomina ci te najlepsze chwile. Zawsze potrafi tymi najlepszymi chwilami żonglować w taki sposób, aby zakryć wszystko to, co było złe. On przypomina ci te bajeczne początki związku. Często te początki związku z narcyzem są naprawdę niesamowite, ponieważ mamy dużo emocji. On jest bardzo zaangażowany, on wie, jaką linkę, jaki sznureczek pociągnąć, żebyś ty czuła się doskonale. On potrafi tą namiętność wzbudzić właśnie w tym związku na początku, ponieważ ma bardzo wielką inicjatywę na początku. Później to wszystko się zmienia, bo jego inicjatywa z dbania o to, żeby zdobyć cię do związku, przechodzi o to, żeby w tą stronę, żeby, że jego inicjatywa skupia się głównie na tym, żeby to on był szczęśliwy, a ty schodzisz na drugi plan, jesteś tylko uwikłana w ten związek, więc na pewno musisz uważać na to, kiedy narcyz ponownie roztacza przed tobą tą wizję, że były bajeczne początki, że ten związek był fantastyczny na początku, że to na pewno może do was jeszcze wrócić. I on daje ci kolejną nadzieję, kolejny raz przy powrocie, że tym razem będzie inaczej. Będzie może jak dawniej, jak na początku. Obiecuje ci po-, powrót do tych bajecznych początków, obiecuje ci, że się zmieni, e, tylko po to, żeby powrócić do tej relacji, żeby znowu ci uwikłać, a kolejne odejście od narcyza będzie coraz trudniejsze, bo będzie się wiązało z coraz y, mniejszym zaufaniem do samej siebie, ponieważ bycie zmanipulowaną raz jest zupełnie czymś innym niż powrót do związku i bycie zmanipulowaną kolejny, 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 kolejny i tak dalej raz, bo w końcu przestajesz ufać swoim sądom, przestajesz już wierzyć w to, co robisz i po prostu ulegasz, nie masz już siły walczyć o samą siebie.
Jeżeli chcesz odzyskać swoje dawne życie, to musisz zacząć dostrzegać iluzję swojego szczęścia. Musisz poprosić kogoś o pomoc. Niech to będzie osoba zewnętrzna, czy to będzie jakiś specjalista, psycholog, terapeuta, ktokolwiek, albo twój przyjaciel, przyjaciółka, ktoś, kto pokaże ci, jak widzi twoją obecną sytuację z zewnątrz. Tak na chłodno, bez emocji, po prostu, żeby ci pokazał. Możesz na początku tego nie dostrzegać, nie zgadzać się z tą osobą, ale po prostu spróbuj jej wysłuchać. Zobacz, czy tak mocno tkwisz w tej manipulacji, że nie widzisz pewnych rzeczy, które dla innych wydają się oczywiste. Dowiedz się również więcej na temat sposobów manipulacji narcyzów. Zobacz, jaki wachlarz do tych swoich zachowań oni mają, w jaki sposób oni działają, co robią takiego, że tak mocno przywiązujesz się właśnie do związku z nim. Zacznij również odbudowywać swoją pewność siebie, aby mieć siłę do wyjścia, bo jeżeli twoja pewność siebie już spadła do minimum, jeżeli nie ufasz samej sobie, to możliwe, że nie będziesz miała siły, żeby się zebrać do tego, żeby odejść z tego związku. Dlatego zacznij odbudowywać po małym kroczku swoją pewność siebie, żebyś chociaż trochę w siebie uwierzyła, bo jeżeli masz już tutaj w sobie tą myśl, że chcesz odejść z tego związku, to musisz zarówno zaufać sobie, że ten twój pomysł na odejście jest dobry, jak i mieć pewność siebie, żeby postawić granice, żeby nie wrócić do tego związku z narcyzem, żeby po prostu kolejny raz mu nie ulec. Poszukaj również wsparcia zewnętrznego, posłuchaj historii osób, które w jakiś sposób przeżywały to, co ty, ale którym udało się zakończyć taki związek. Jeżeli zobaczysz, że inne osoby mogły wyjść z takiego związku z narcyzem, mimo tego, że czuły podobnie jak ty bardzo mocne emocjonalne przywiązanie do tej osoby, to uwierzysz, że można to zrobić. Dlatego też proszę Was, jeżeli znacie jakąś historię osoby, która wyszła ze związku z narcyzem, to zostawcie ją w komentarzach, ponieważ oglądając ten filmik inne osoby będą często szukały właśnie takiego wsparcia. Pokażcie, że można taki związek zakończyć, że można odbudować swoją pewność siebie po takim związku, że można odzyskać swoje dawne życie, zadbać o siebie i nie wracać kolejny raz do związku z narcyzem, który na pewno będzie próbował jeszcze w jakiś sposób w naszym życiu się pojawić, ale odbudowując swoją pewność siebie, możemy się na to uodpornić. Dlatego myślę, że ten temat jest dla Was ciekawy, ważny i proszę Was tutaj o zostawianie swoich sugestii, pytań związanych z tym, w jaki sposób wyglądają związki z narcyzami, czy znacie jakieś historie, w których osoba odbudowała swoją pewność siebie, odzyskała wiarę w siebie i odeszła, po prostu zawalczyła o swoje życie. Także to by było na dzisiaj na tyle. Jeżeli chcecie zostać ze mną na kanale Psychologia na wynos, to pamiętajcie o subskrypcji.
Także zapraszam Was również na mojego bloga, tam też możecie poczytać trochę więcej na temat narcyzów. Myślę, że ten temat jest gorący, ponieważ w obecnym świecie mamy sporą ilość osób, które w tym momencie cierpią, wiążąc się z osobami, które manipulują, wykorzystują emocjonalnie, które po prostu nie są w stanie kochać drugiej osoby, nie są w stanie pokochać jej tak, jak ta osoba by chciała, a jednocześnie nie potrafią uwolnić takiej osoby od siebie. Cześć!